No siema, witam was w kolejnym odcinku. Kilof z ostatniego konkursu wygrywa ta oto osoba. Gratulacje. No i dzisiaj, aby dowiedzieć się, co będzie do wygrania, oglądajcie koniecznie do samego końca. Zostawcie coś po sobie, łapkę w górę, subika możecie również zostawić. I dzisiaj co? Lecimy na kolejną bitwę. Tak naprawdę bitwy jeszcze nie było, ponieważ przez cały nasz okres starałem się wystakować. Mamy dość takie tutaj całkiem fajne itemki krowy. No, można się już tym próbować iść pobić, tak szczerze powiedziawszy. Dokupiłbym sobie na pewno totemów, bo totemów nigdy za wiele i spróbowałbym po prostu pozbierać sobie więcej drewna, tak jak mi radziliście, ponieważ jeden e, właśnie komentujący napisał mi, abym zmienił sobie w ustawieniach, także wchodzimy sobie ukośnik ustawienia, właśnie dzięki za komentarze, ponieważ e, pomagacie mi przez to tutaj lepiej poznawać, o co tutaj chodzi, dokładnie tak. Dobra, wyłączmy sobie auto sprzedawanie, dokładnie tak, i spróbujemy teraz zebrać drewno. Mam tą siekierkę z jakiegoś typka i jestem bardzo ciekaw tak naprawdę, czy uda nam się zebrać to drewno, bo jakby się udało, to byłoby mega fajnie i dałoby się tutaj typków. Ej, idealnie, dzięki właśnie widzu. E, możliwe, że wam tutaj pokażę, który to widz napisał. Dzięki temu będziemy mieć dosłownie drewna w opór, żeby po prostu kogoś e, boksować. Dobra, myślę, że tyle drewna wystarczy jak na sam początek. Zobaczmy jeszcze tylko, czy z naszych tutaj itemsów, e, pozwólcie, że sobie założę L-kę szybko, żeby się po prostu szybciej poruszać tutaj. Zobaczmy tutaj, ile z tych generatorków, e, czy nam leci po prostu ten, czy kasa nam leci. E, dobra, moi drodzy, ktoś mi tutaj chyba sprzedał jakąś kaskę, ponieważ mam pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, nie wiem jakim cudem. Także dziękuję bardzo temu, kto mi przelał. No i co, lecimy chyba na strefę walki tak naprawdę, bo mam same, całe itemki krowy dosłownie. E, kupmy sobie tylko jeszcze na e, ukośnik warp, zaraz zobaczymy sobie tutaj warp e, wieśniaki. I kupmy sobie po prostu totemki, bo totemów nigdy za wiele. Widziałem, jak Tobiasz grał tutaj dokładnie tak. E, po prostu, dobra, tego nie mam, ale za to tego też nie mam. Chwila, momento. Chwila, momento. Dobra, na totem nas nie stać, ale mamy dwa, także myślę, że się nie powinienem wywalić. Także co? Lecimy teraz po prostu się bić, tylko odłóżmy sobie w sumie ten kilof, bo szkoda byłoby z nim zginąć. No i właśnie ten kilof świni ląduje do tej osoby, która wygrała. Także lecimy do walki. Ale chwila, moment, jeszcze opening. Dobra, wchodzimy sobie w nagroda. W ogóle takie coś jest tutaj. Odbieramy sobie jeden dzień z rzędu, ponieważ jestem chory i dosłownie nie nagrywałem teraz przez trzy dni. E, dobra, zwykła skrzynia. Otwieramy sobie, zobaczymy, co nam dropnie i co nam dropnęło. Chyba jakieś coś tam. Nawet nie mam pojęcia, co mi dropnęło. Pewnie jakieś cztery diaksy czy coś. Zobaczmy, czy nic nie mam jeszcze cennego, ale chyba nic. Dobra, lecimy po prostu sobie w P V P. Czy to jest strefa bez elytr? Nie, to nie jest strefa bez elytr, moi drodzy. Klawiaturka mi się odłączyła, kabelek U S B się zepsuł.
No, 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 no.
I teraz będzie mi pyk, pyk, pyk robić. A więc dobra, moi drodzy, jestem już po problemach technicznych, ponieważ odłączyła mi się klawiaturka. No i co? Spróbujemy sobie tutaj strapować takiego oto ziombelka.
Tutaj szybkie kobłębiki, chociaż on też tutaj kobłęby ogarnia. Zobaczmy, jakie, ile mu bijemy. Na razie to on bije nam więcej, czyli lepiej tutaj sobie założę totemik, ponieważ on jest chyba jakiś tutaj całkiem, całkiem ogarkiem takim bym powiedział, dosłownie. Dosłownie jest ogarem, ale my w dzisiejszym odcinku się bijemy, także nie odpuszczamy mu i gonimy go, pościg robimy za nim. No dobra, chyba on jest jakimś ogarkiem, tutaj nie chce się bić z nami. Lecimy w takim razie, moi drodzy, na tutaj e, szybki obchód, zobaczyć, czy ktoś tutaj w ogóle gra. Zobaczmy sobie na tabie, no dość mało osób gra, jest teraz normalny tydzień szkolny, dlatego tutaj za dużo graczy o tej godzinie nie będzie, ale na spokojnie może jakiś Stevie Bambini się tutaj znajdzie, który chciałby się poklepać. Wiem, że tutaj było pełno błędów, ale z tego co widzę, o jaki lak był, z tego co widzę tutaj się już naprawiło. Czy to jest strefa bez elytr? E, tak jest, to jest strefa bez elytr. Tutaj ostatnio było pełno błędów, dosłownie. Było pełno e, dziur jakichś wykopanych, także nie wiem, co tutaj się działo na tym. Tutaj wiem, że tutaj często jacyś lepsi gracze się biją, ale nie chciałbym tutaj wchodzić. Czy to jest jakiś po prostu dobry generator? Nie, tutaj nic nie ma. A więc dobra, moi drodzy, pewnie zapytacie się, czemu kopię teraz emeraldy, skoro miałem się bić, a mianowicie zostało mi całkiem mało tych e, kobłębików, no i postanowiłem, że teraz kopię po prostu sobie trochę tego tutaj levelika. No dobra, ukośnik spawn. Nie będę tego do filmu wstawiał, proszę to wyciąć. Zmieniłem warpa, bo na tamtym totalnie nikt się nie chciał bić. Weźmy sobie teraz walutkę, którą sobie nakopałem, ponieważ może się ona nam bardzo, ale to bardzo przydać, aby dokupić sobie właśnie kobłębików, które będą nam potrzebne. Tego tutaj kobłębów dosłownie musimy mieć multum, multum, moi drodzy. I zobaczmy, czy możemy sobie coś przydatnego do walki kupić. Dokładnie tak, możemy sobie to kupić, ale nie mam teraz przy sobie tej tutaj waluty, także sobie ją weźmy. Cobweb, a nie. Chwila, mam potkę siły, ale potek siły potrzebujemy więcej, dosłownie. Dosłownie potki siły są bardzo cenne. Dlatego je sobie tutaj weźmy. Myślę, że tyle powinno być wystarczająco. I co? Odłożyłem mój kilof. E, mam jakieś kiloplamy w razie czego. Idziemy warp, walka. I moi drodzy, jeśli teraz się uda kogoś pokonać, byłoby świetnie. Lecimy warp P V P i szukamy jakichś delikwentów. Z tego co widzę tutaj na dwójeczce gra o wiele więcej graczy, ale tutaj są gracze bardziej wystakowani. Dlatego trzeba tutaj być całkiem ogarem. Tutaj mnie już gościu ten kobłębuje, on już tutaj bardziej ogarnia. Ale fajne jest to, że tutaj się w miarę łatwo da z tych kobłębów wylecieć. No i co? Jak ktoś ma netherite'a, tak naprawdę nie wiemy jakiego ma seta. Fajnie byłoby go złapać w tego kobłębika. Nie można też tutaj ufać tym diaksom, chociaż ten diaks to ucieka. Ja jestem dość teraz taki drewniany tutaj, ewidentnie.
Zobaczmy, czy tego się ziomka da. On ma jakieś perki, to nawet się z nim nie chce bić. Czy ja temu coś zadaję? Nie. Dobra, ten tutaj nie odlatuje. Fajnie jakby się go dało skobłębować, dobra. Ten ucieka, dobra. Ten też ucieka, dobra. Fajnie było, jakby kogoś się udało tutaj jednak strapować. Tutaj nie chce się bić. Dobra, tu jest jakiś Stevie za, za free punkty. Najpierw kobebiki. Chociaż on się całkiem dobrze klepie tutaj. Dobra, niestety uciekł. Wykopmy się tutaj na spokojnie. Ten całkiem sporo tutaj bije. Czy ja mu coś biję? O, to jest pytanie. Bo na razie to jest ten drewniany. No i całkiem sporo on mi bije. Dobra, tutaj jest pan kantorzysta, czy tam kamerzysta, czy to Maja jakaś, dobra. Walimy go, walimy go. Kobebiki, a jak? No i odleciał, dobra. Także widać, że tutaj ogar jakiś totalny. I bije mi o wiele więcej niż ja jemu, także uciekamy. Jeszcze by mnie w kobłęba wziął. Dobra, zobaczmy, kto tutaj jeszcze taki cwaniaczek do bitki. Nie fajnie, że sobie włączyłem po boku te tutaj paski narzędzi. Dosłownie, ja tutaj nie ogarniam P V P teraz, jestem taki drewniany. Co to ma być? Dobra, ej, komuś totem padł, to nie mi chyba. Nie, nie wiem, jemu. Uciekamy, bo totemy są dość cenne, nie chciałbym go tak po prostu stracić. Jak widzicie, ci gracze całkiem sporo tutaj zadają i czują się dość pewnie. Zobaczmy tego bajka. Dobra, ten bajka to tutaj jest takim nubkiem, że szkoda gadać. Dobra, bajka został pokonany, ale co z tego? My chcemy kogoś zdropować w dzisiejszym odcinku i myślę, że to byłby fajny pomysł, aby itemki ze pierwszej zdropowanej osoby, o ile będą w miarę jakieś fajne, dać po prostu wam. A myślę, że w miarę fajne mogą być, ponieważ teraz jakieś spocuchy tutaj grają, że tak powiem. Wiem, że ona już jest dobra. To z nią się nie będziemy tutaj nawalać, bo to nie ma sensu. Zostało mi mało użyć na główce. E, podlećmy sobie może gdzieś tutaj na generatory. O, dobra, jakieś laga dostałem. Co to ma być? Podejdźmy sobie na generatory, gdzie tutaj grają po prostu tacy bardziej i mniej wystakowani gracze, którzy może nie ogarniają do końca. Tutaj jakieś itemki. Uuu, widzowie, tutaj dla was itemki będą. Zbroja papugi. Fajnie, że się udało podnieść. Dobra, tutaj będziemy kratkę robić koledze. No i uciekł niestety.
Dobra, tutaj się zabudujemy i uciekam, bo dostaję duże bomby. Ciomek tutaj ewidentnie ogarnia. I dużo właśnie na farmie. Fajnie jakby się udało to odłożyć. Ej, i zobaczcie, dostaliśmy takie temki. Elytra ocelota, zbroja krowy, a nie, zbroja krowy jest moja, sorry. Ale papugi, dosłownie dziesiątki, fajnej temki. No i myślę, że coś jeszcze do tego dla was dorzucę i to będzie do wygrania w kolejnym odcinku, a jedyne co musicie zrobić, napisać swój nick w komentarzu. I tyle, możecie wygrać. Lecimy z kolejnymi ziomelkami tutaj. Fajnie byłoby do Ender Chesta to odłożyć. Um, abym z tym się nie wywalił, w razie czego. Ocelocik tutaj i tutaj, elegancko. Dobra, lecimy. Tutaj jest w ogóle jakiś... Halo, przepraszam, czemu ja mam... Czemu ja mam takie lagi? Czy to mi ktoś atak robi na internet? Co jest? Co jest? Ja tutaj jem cały czas w razie czego, żeby nie zginąć. Dosłownie. Nie wiem, czy to ja mam takie lagi? Dobra, już, już jem normalnie. Moi drodzy, co to był za lag? Ja to nie wiem. Scam administracja, co to ma być? Ludzie piszą na czacie. No dosłownie, dosłownie tutaj administracja nawet backupów nie daje. No i... O nie, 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 to jest dziura. Właśnie o tych dziurach mówiłem, zbagowanych. Także no, ten serwer jest totalnie na razie zepsuty pod tym względem błędów. I administracja totalnie z tym nic nie robi. Zobaczmy, czy to w ogóle jest jakiś, jest jakiś jeden pomocnik, który nie wiem co robi. Pije sobie chyba kawę. Dobra, mam taki plan, moi drodzy. Polecimy sobie szybko na spawna, a w sumie po co lecieć, jak tutaj można robić coś takiego. I lecimy sobie fajnie szybko naprawić seta, ponieważ to będzie nam mega potrzebne do bitki. No bez secika nie ma co się bić, nie ma co się oszukiwać. A tutaj typy dają takie bomby, że hej. Złote jabłka, dobra, tyle powinno na razie starczyć. Na taką krótką bitkę. O ile mnie nie zakobłębuje ktoś. Dobra. Wypijmy sobie potkę, bo czemu by nie? W sumie potka jest przydatna. Do walki. Dobra. Tutaj są zazwyczaj jacyś dobrzy gracze. Zaraz się rozglądniemy. Dobra, jest tutaj w miarę dobry gracz. E, kopię sobie. I teraz co? Próbujemy go złebować.
<laughs> No, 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 no.
Dobra, kobłębiki, kobłębiki. O nie, dostaję bomby. Dostaję bomby. Nie, co jest? Zginąłem, nie wierzę, nie. Dostałem jakieś itemy? Kompletnie nie. Także moi drodzy, yy, przynajmniej mam pomysł na tytuł odcinka, ale poza tym nic więcej. Straciłem dosłownie wszystko i nie wiem, jak to miało być.
No bo oni mnie bili dosłownie od boku i tylko zmieniałem totemy. Takie bomby zadawali.
A czemu na początku pająk nie
Właśnie nie wiem. Zamyśliłem się chyba. Co to ma być? Dobra, tak czy siak te itemki są do wygrania dla was. Tutaj mam jakieś zapasowe. Mm, może za tą kasę się uda coś kupić. I co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, bo na razie totalnie nie mam ochoty teraz grać po tym, co się stało. Także trzymajcie się i siemano.